Chciałbym tutaj troszeczkę odmitologizować prawo spadkowe, a zwłaszcza pewne głupstwa, które chodzą po świecie, chodzą w obiegowej opinii, które dotyczą spadków, kredytów, no i w ogóle usług bankowych. Otóż masa spadkowa nie może nigdy zawierać umowy kredytu, bo żadna masa spadkowa nie zawiera umów. Są pewne zobowiązania, które mogą wejść do masy spadkowej pod warunkiem, że te zobowiązania nie mają charakteru osobistego. Umowa kredytu ma charakter osobisty. Umowa kredytu zostaje podpisana z konkretną osobą ze względu na jej sytuację finansową, na jej możliwości, że tak powiem, spłaty kredytu, na jej zdolność kredytową, jej wiek, jej zarobki, jej sytuację rodzinną, a także ze względu na jej potrzeby. To determinuje taką sprawę, że umowa kredytu nie wejdzie nigdy, umowa kredytu przerwana śmiercią kredytobiorcy nigdy nie wejdzie do masy spadkowej. Do masy spadkowej może wejść dług, który stał się wymagalny przed śmiercią kredytobiorcy. No jeżeli umowa wygasa z chwilą śmierci, to przed śmiercią kredytobiorcy była po prostu umowa kredytu i nie może wstąpić w umowę o charakterze indywidualnym, o charakterze osobistym inna osoba, tak? Nie mogło to wejść w masę spadkową. Tutaj należy rozróżnić, też widzę, że jest bardzo dużo, zwłaszcza wśród tak zwanych domorosłych znawców prawa, czyli osób, którzy w praktyce się z pewnymi rzeczami spotykają i widzą, że banki na przykład handlują pewnymi roszczeniami, roszczeniami związanymi na przykład do spadkobierców z umowy kredytu. Banki tym handlują, czyli sprzedają do sekurytyzacji, chociaż takie roszczenie jest roszczeniem fałszywym. To, że banki to robią, to jest tylko wina systemu, polskiego systemu prawnego, który się z tym nie rozprawił od samego początku, który po prostu działał w sposób, powiedziałbym, taki bardzo prymitywny, dlatego że jeżeli ludzie nie umieli się bronić, spadkobiercy nie umieli się bronić, nie podnosili zarzutu, że umowa kredytu nie wchodzi w prawo spadkowe, w spadek, no więc sąd po prostu wtedy zgadzał się na wszystkie twierdzenia powoda i <laughs> przyklepywał to, tak można by powiedzieć, tak? Ale To jest tak, jeżeli nie podniesiemy zarzutu przedawnienia, to pomimo przedawnienia roszczenia, mimo że rzekomo sąd obecnie ma obowiązek badać przedawnienie, to jednak zazwyczaj go nie bada i zasądzi w to roszczenie, nawet jeżeli będzie przedawnione, zwłaszcza że firmy windykacyjne oraz banki wymyślają niesłychanie niestworzone historie, żeby podać fałszywy początek biegu przedawnienia. To trzeba po prostu zbijać takie rzeczy, tak? Ale wróćmy do tej masy spadkowej. Otóż do masy spadkowej nie wszystko wchodzi, co się wydawałoby, że powinno wejść. Po pierwsze tak, nie wchodzi umowa kredytu, bo ta umowa kredytu nie tworzy długu, przerwana śmiercią spadkobiercy. Ja to już wielokrotnie mówiłem, ale powtórzę, bo to jest, ludzi to bardzo interesuje. Po prostu umowa taka ze śmiercią jedynego kredytobiorcy, nie mówię, umowa kredytu ze śmiercią jedynego kredytobiorcy <clears throat> wygasa. Jeżeli umowa wygasa, to wygasa ze wszystkimi zapisami. Są dwie sytuacje, kiedy wygasają umowy kredytu. Jedna sytuacja, kiedy wygasa umowa kredytu, to jest spłata, czyli realizacja w całości umowy kredytu. Jeżeli ona zostanie zrealizowana, spłacona, to ona wygasa, bank wydaje list mazalny i można wykreślić hipotekę, tak? Druga sytuacja, w której bank ci nie ułatwi niczego, to jest umowa wygasa z chwilą śmierci kredytobiorcy. I w takiej sytuacji powinno się wystąpić do banku z poświadczeniem dziedziczenia oraz aktem zgonu i wezwać bank odpowiednio stanowczo, z odpowiednimi argumentami do wydania zaświadczenia o wygaśnięciu umowy kredytu z przyczyny śmierci kredytobiorcy. Na podstawie takiego zaświadczenia powinno się wezwać potem bank do wydania listu mazalnego. Jeżeli by nie chciał tego zrobić, to wtedy taki bank trzeba po prostu pozwać o to, żeby sąd go zmusił. Albo wydał takie zaświadczenie zastępcze, albo po prostu, żeby sądownie trzeba wykreślić hipotekę. To już o tym mówiłem. Wygaśnięcie umowy kredytu w taki czy inny sposób, na te dwa sposoby powoduje, że nie ma długu, bo nie może być. Dług jest tylko wtedy, kiedy umowa nie została, nie wygasła umowa kredytu, ale została wypowiedziana. To jest zupełnie inna funkcja prawna i ona dotyczy sytuacji, kiedy bank z powodów, z przyczyn, które są uzasadnione w umowie, najczęściej to jest brak spłaty kolejnych rat, po prostu wypowie umowę kredytu, tylko że wypowiedzieć musi jeszcze za życia tego kredytobiorcy. Nie może wypowiedzieć spadkobiercom, bo nie można wypowiedzieć czegoś, co już wcześniej wygasło. Więc musi wypowiedzieć kredytobiorcy i musi doręczyć mu to wypowiedzenie i to wypowiedzenie musi mieć charakter, że tak powiem, prawidłowy, czyli to wypowiedzenie kredytu musi być zrobione zgodnie z prawem bankowym. I co jeszcze nie wchodzi do masy spadkowej? Do masy spadkowej nie wchodzi jeszcze coś takiego jak zapis na rachunku bankowym. Jest taka możliwość z artykułu 56, to decyduje o tym, że to nie wchodzi, decyduje przepis szczególny. To jest artykuł 56 prawa bankowego, który tam mówi o tym, że można za życia dokonać zapisu na swoim rachunku bankowym kwoty na swojego spadkobiercę. Z tym, że tak, po pierwsze, trzeba to zrobić za życia, czyli właściciel rachunku bankowego musi ten zapis w banku, tam są odpowiednie formularze, teraz to się robi już online bardzo często, musi dokonać tego zapisu na konkretną osobę. Ta osoba to musi być spadkobiercą z grona najbliższych, czyli to małżonek, syn, córka, brat, może być rodzic, jeżeli to jest na przykład osoba, która choruje. Tak? I jeżeli taki zapis zostanie na rachunku dokonany, aha, i zapis nie może być większy niż dwudziestokrotność średniego tam wynagrodzenia, tak, według tych statystyk gusowskich, tak? I jeżeli taki zapis jest dokonany na rachunku, to on nie wchodzi w masę spadkową, to znaczy spadkobierca, zanim będzie mógł z niego korzystać, zanim dojdzie do przeprowadzenia sprawy spadkowej i będzie, znaczy spadkobierca, ten beneficjent tego zapisu, będzie mógł z niego korzystać, to nie wchodzi w masę spadkową, to nie wchodzi w podział masy spadkowej. Te pieniądze są dostępne dla tego, na którego ten zapis na rachunku bankowym został dokonany. I to nie wchodzi w masę spadkową. To rzadko kto o tym wie i to jest tak jak z tym, powiedziałbym, z tym fałszywym przekonaniem rozpowszechnionym przez banki, że kredyt się dziedziczy. No nie dziedziczy się. Nie dziedziczy się kredytu. Mówię, kredyt hipoteczny Umowa kredytu hipotecznego przerwana śmiercią zmarłego spadkodawcy wygasa i trzeba potem podjąć działania prawne oczywiście, żeby wykreślić hipotekę, bo to nie jest łatwe wcale. Banki stawiają tutaj stanowczy odpór. Banki niechętnie w ogóle pomagają w takiej sprawie. Najchętniej to by przerzuciły ten kredyt, który tak naprawdę bezprawnie by to zrobiły najchętniej i to robią, ale robią to powszechnie, bo się nie znacie, na spadkobierców. Ja tylko mówię, że spadkobierca nie powinien się temu poddawać, powinien walczyć o swoje i doprowadzić do wykreślenia hipoteki takiej umowy, wygaśniętej umowy kredytu. I namawiam też, żeby swoich bliskich, żeby seniorów namawiać na, albo sam każdy powinien w zasadzie zrobić, jeżeli ma jakieś środki na rachunku, powinien dokonać tego zapisu na tą osobę bliską, żeby ta osoba bliska mogła korzystać już z tych środków, bo może ona korzystać od razu, zaraz po śmierci. <clears throat> Wtedy bez oglądania się na postępowanie spadkowe, które jest czasem bardzo długie, no i że bez obawy, że z tych pieniędzy zaspokoi się jakiś wierzyciel, że zaspokoi się jakiś na przykład bank, który będzie wciskał kit, że on, proszę bardzo, tutaj dochodzi roszczeń z umowy kredytu. Nie, z zapisu na rachunku bankowym bank się zaspokoić nie może, dlatego że ten zapis nie wchodzi w masę spadkową i ten zapis jest jakby, staje się własnością osoby, na którą został zapisany, ta kwota, w momencie śmierci tego, który to zapisał. Oczywiście taki zapis dokonuje się w dowolnej chwili, nie w formie aktu notarialnego, tylko przed bankiem i w dowolnej chwili właściciel rachunku może taki zapis wycofać. No, tyle chciałem.